Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku na kanale Łosice Info. Zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę pod tym odcinkiem. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Co pan uważa o zachowaniu młodzieży ogólnie?
Nie wiem, nie, mało mam do czynienia z młodzieżą, ale uważam, że jest zbyt mało wy, wyedukowana.
Chyba dobrze, nie ma tutaj problemu. No, zdarzają się przypadki, że przeklinają albo nie mówią dzień dobry, no ale nie, ogólnie chyba jest okej. Chyba są w miarę kultur- kulturalni.
Myślę, że łosicka młodzież e, może być czasem w miarę kulturalna, ale też lubi sobie pobawić się i jest różny przekrój. E, szczerze to tak za bardzo nie widuję tej łosickiej młodzieży, bo ja też tu tak nie przebywam i, i, i ciężko mi jest coś więcej powiedzieć, ale myślę, że jest i kulturalnie, i po, e, potrafią też się pobawić.
Szczerze mówiąc, nie zwracam bardzo uwagi na, na tego, ale trudno mi powiedzieć, no, na, na, odpowiedzieć.
Okej, okej.
Różnie to bywa w dzisiejszych czasach. Ale ja się z jakąś agresją czy coś to nie spotkałam na swoim, na swojej osobie. Ale myślę, że młodzież jest różna, no. Jedni są tacy, drudzy tacy. Ale do młodzieży nie mam zastrzeżeń.
A, a wy co sądzicie?
No ja myślę, że też jest różnie, ale raczej myślę, że są normalni ludzie.
Okej.
Mili, kulturalni.
No ja uważam, że no to zależy od osoby po prostu. Niektórzy
Charakter, no. Jak rodzice wychowają, jakie dają przykłady i, i w ogóle, no.
Okay.
Zależy, jak jest wychowany.
Mhm.
Także, a tak to chyba nie jest tak źle.
Okej.
No, w miarę mają jakąś kulturę, szczególnie dzieci ze wsi, nie z miasta.
Ogólnie uważam, że są kulturalni.
Super, młodzież jest wspaniała.
No, nie spotkałam się z jakimś, że tak powiem, odchyłem od normy.
Okej, okej.
Tak, raczej tak spokojnie.
Szczerze powiedziawszy, mam wrażenie, że z każdym pokoleniem to zachowanie jest takie trochę bardziej swobodne i luźniejsze. Młodzież jest bardziej otwarta, co jest oczywiście pozytywnym aspektem. Niemniej jednak e, są przejawiane większe takie bardziej mm, tendencje do bujek, do takich niekoniecznie kulturalnych i eleganckich zachowań, szczególnie w przestrzeni publicznej. Także Podejście młodzieży strasznie się zmieniło, chociażby nawet w porównaniu do mojego rocznika, gdzie to nie jest jakaś duża e, przestrzeń czasowa między nami. Niemniej jednak e, jest to diametrycznie inne zachowanie, aczkolwiek niekoniecznie zawsze jest na minus, również jest właśnie na plus, tak jak powiedziałam, że młodzież staje się bardziej swobodna, otwarta, łatwiej wyraża siebie i też potrafią się wbrew pozorom zachować naprawdę elegancko, kulturalnie i zaskoczyć po prostu ludzi swoim podejściem do życia i zainspirować.
Nie no, uważam, że są w porządku do osób starszych. Yy, nie widzę jakichś takich zachowań, które mogłyby być wulgarne, agresywne, które albo uwagi lub potępienia. Uważam, że jednak no młodzież jest to młodzież, czasami mamy jakieś odpały, czasami no nie wiem, e, poszalejemy po dwudziestej drugiej, tak, zakłócimy tą ciszę nocną, ale nic złego nie robimy, no głównie spędzamy czas, jeździmy na deskach, gramy w piłkę nożną, gramy w koszykówkę, więc uważam, że jako młodzież nie robimy nic złego.
Okej. A jaka jest twoja opinia na ten temat?
Na temat zachowania młodzieży. Jeżeli chodzi o zachowanie młodzieży, uważam, że każdy człowiek jest inny i każdy zachowuje się na swój sposób, prawda? Jeżeli chodzi o ludzi młodych, też każdy z nas ma inny charakter, prawda? Jedni ludzie potrafią zachować się w bardziej lub w mniej kulturalny sposób, natomiast uważam, że stosunkowo większość, mam tu na myśli jakieś osiemdziesiąt procent społeczeństwa łosickiego, potrafi zachować się z klasą i z kulturą, potrafi wypowiedzieć się na różne tematy, udzielić pomocy osobom starszym, spotkać się właśnie czy na jakąś integrację, czy też po prostu na jakieś wydarzenia sportowe, prawda? Uważam, że mimo wszystko młodzież potrafi zachować się w porządku i tutaj, jeżeli chodzi o społeczeństwo łosickie, to nie ma tu jakiegoś większego problemu w tej kwestii.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym odcinku. Zachęcam do zostawienia komentarza z Waszą odpowiedzią na to pytanie oraz do zostawienia e, propozycji na przyszłe odcinki. Zachęcam również do zostawienia subskrypcji na kanale oraz łapki w górę. Do następnego!
Od tego, jak się ubierasz, czy co myślisz o danej sprawie, liczy się twój charakter i takim jesteś człowiekiem, prawda? Z takiego założenia wychodzę i takimi wartościami w życiu się kieruję. Jeżeli chodzi o Łosiczan,